Siemano wszystkim, z tej strony Andrzej, witam. Niedziela, mówiłem, że się wybiorę, bo nie wysiedzę w domu. Wybrałem się do lasku, ale dziś wziąłem sobie małą sondę, snajperkę, bo chcę jeszcze pójść na taki, na taki ala śmietnik. Tam trochę podłubać, zobaczymy, co wyjdzie. Oby coś fajnego. Do pierwszego lecimy. Pierwszy ładny sygnał, ja już to widzę. I co my tu mamy? Cieniutkie. A wytarte. Uuu. Spróbuję coś podczyścić, to wam zaraz pokażę. Słuchajcie, <laughs> jest sreberko. Silver grosz tysiąc osiemset dwadzieścia jeden. Piękna moneta. Jest sreberko. Z tyłu taka nie bardzo, ale tutaj dosyć. Dzisiaj sobie wziąłem małą sondę i ona mi tu właśnie na tym śmietniku, patrzcie, totalny syf. Wyłuskała piękny sygnał. Dokładnie z tej dziurki jest silver grosz, sreberko. Pięknie. I co my tu mamy? Okrągłe coś i to jest co? Ładny guzik pruski, piękny. Cały z uszkiem. Bardzo ładny guziczek. Już go podczyszczę i zaraz wam pokażę. No to jest pruski guzik wojskowy, wzór tysiąc dziewięćset siedem tysiąc dziewięćset dziesięć. Fajny guziczek. W dosyć dobrym stanie. Jak widzicie. No ładny, ładny strzał. Wyszło siedemdziesiąt cztery. Ładny monetkowy sygnał. O, coś okrągłego jest. Ale to chyba nie będzie sreberko. A, już byś chciał sreberko. Jeden fenol. Jeden fening. Z tyłu. Z tyłu zajechany. Ale wygląda mi to chyba na cesarstwo. Wiem, wiem, do spodni nie, ale ta cesarstwo. Jest i obrączka od gołębia P L, który dwa tysiące drugi. No, to już tu troszkę poleżało. O, jak ładnie wyskoczyło coś okrągłego.
Ale też pięknie zajechane. Cóż to takiego? A, już widzę Adolfa. Jeden fening z Adolfem. O, jaki gawron. <laughs> Ale jest moniaczek. No, osiemdziesiąt dwa biło. Łuska mauzerowska wystrzelona. Zabieramy. Coś okrągłego. Moniak. O kurde. To nie jest moneta. To jest chyba jakiś szkaplerzyk. Coś mi się tak wydaje. Tak, bo jest łóżko. Zaraz go podczyszczę, to wam pokażę.
No, ładny medalik. Piękna petarda. Coś pięknego. Kiedyś to robili naprawdę ładne rzeczy. To chyba... Nie, to jest chyba aluminium. Ale ogólnie jest bardzo ładny.
Jakieś maleństwo wyleciało. Nie wiem, co to jest. Hmm. Muszę to podczyścić, bo tu nic nie widać. No dawno nie miałem P R L-a, bo wczoraj. I to mnóstwo. Tu co jest? Dwa grosze. Ale zajechane. Nie, pięć groszy. P R L. Pyryly. Teraz chyba jakiś młotek. Ta. Albo klin do drzewa. Nie, obstawiam młotek, bo tu widzę jest otwór. Mhm. Idę po niego. Okrągłego. Ale cieniutki. Cóż to takiego? Jedynka? Jeden fenolek czy coś innego? Hmm. Nie no, muszę podczyścić.
Nawet czyszczenie nie pomogło. To jest po prostu destrukt. Nie mam pojęcia, tu już nic nie widać. Tutaj coś przebija, ale to...
K O.
Dwie i pół godzinki pochodzone. Jestem już przy aucie, zrobię podsumowanie, pokażę Wam, co się udało dzisiaj znaleźć. Było świetnie. Oczywiście złomu. Zobaczcie, w sobotę, czyli wczoraj byłem opuścić kaskę. Ile już mam zaś? Półpodkowy, półpodkowy, młotek, jakiś odłamek, jakiś chyba łańcuch był. Ta łańcuch, tu też ciężki odłamek, tu też z łańcucha, zaś jakiś łańcuch, jakiś złomik. O, łuski są trzy. Trzeba będzie do woreczka i segregować zaś. Mm, tutaj to nie wiem, co to jest. Coś z czegoś. Coś z czegoś. Tutaj jest co, ołów. I to by było chyba tyle z tego złomu. Ta. Teraz to najlepsze fanty, a to obrączka od gołębia. Piękny guzik. Pruski żołnierski guziol. O, pięć groszy P R L. To, to jest jakiś zajazd. Ciężko określić, co to mogło być. No mówię, no tragiczny stan. Tutaj jest Adolfik. Jeden fenolek. Tu jest jeden fenolek cesarstwo. Ten medalik. Ładny, fajny medalik. Lubię medaliki. Jeszcze takie stare. No i strzał dnia, sreberko. Jeden silver grosz. tysiąc osiemset dwadzieścia jeden. Ponad dwieście lat. Piękna monetka. Piękna. No co, tak jak mówię, dwie, dwie i pół godzinki pochodzone, pozbierane. Trzeba czekać do przyszłego tygodnia. Zaś się wybiorę do lasku na pewno. No nic, trzymajcie się za dzisiaj. Dziękuję. Siemka.